Cześć siemanko, z tej strony AgroKapi, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 19. Jesteśmy na polskiej wsi, w tym odcineczku zajmiemy się kultywatorowaniem. Tylko jeszcze wam mogę pokazać, co tu się zmieniło. Jak widzicie, poukładałem tu belki, tę słomę pozbierałem, siano też, jak widzicie, siana za dużo nie zostało, bo większość to w sumie krówki zjadły. Tutaj słoma poukładana, tutaj jak widzicie nie będzie to przeszkadzało, tutaj mam warsztat, bo po prostu tam nie mogę po prostu nigdzie na gospodarstwie go postawić. A i jeszcze tutaj beczka do wody. Taka stara, ale jara, jak to mówią. Tutaj postawiłem ten warsztat, żeby wiecie, tam przyczepę na belki zmodyfikować, czy ogólnie po prostu jakie tam przeprowadzać modyfikacje. No dobra, więc zbędnego przedłużania zasiadamy do 60, odpalamy i jedziemy po kultywator nasz. Tutaj panie pomalutku trzeba jechać, gdzie się śpieszysz, mamy czas. Tu i tak będzie trzeba go wyciągnąć, bo siewniczek, żeby zaczepić. To i tak czy tak bym musiał go wyciągnąć. Więc tutaj, o kurna, żeby ładnie tu podjechać. Dobra, jeszcze trochę będzie, panie. O kurna, gdzie ty jedziesz? Co? Kurna, chata na biegu, zostawiłem gaz na fulla i pojechała. Ja pierdzielę, tego to nie było. Tytuł odcinka, uciekająca 60. To będzie bardzo dobry tytuł odcinka. Już mam kurna tytuł. Już mam tytuł odcinka. Dobra, mamy zaczepiony, to lecimy na poletko. Tutaj nasze elegancko się sprzęcik prezentuje. Pierwszy raz używany tutaj na tej w sumie serii, bo w sumie tutaj nie było jakoś za bardzo okazji. To jest chyba już 9. odcinek tej serii. I fajnie to leci. Tam już się pojawia, widzę, nawet fajne mody się pojawiają już do tej 22, ale myślę, że jak na razie tutaj można cisnąć z tą 19, czemu by nie. Tutaj od razu sobie wjedziemy na pierwsze pole z lewej, bo to jest bodajże nasze pole, żeby nie było lipy, żebym ja nie wjechał na nie swoje pole. To jest, jeszcze się tak tylko upewnię, dobra, to jest nasze pole. Opuszczamy łogi na tłoki i lecimy z robotą elegancko. Te lusterka niestety nam nie działają. Szkoda troszkę, szkoda, ale to taki szczególik malutki te lusterka, kurde, ale mijaka tu robię, Jezu, nieprzyzwyczajony do takich małych maszyn jestem. Ale mijaczek malutki nam wyszedł, ale to zaraz się poprawi. W sumie już poprawiłem. Nie chcę tak jakoś mijaków robić, bo później będę... Teraz to zaś jadę za bardzo, raz jadę za daleko. No kurde, już dawno na takich maszynach to się nie grało malutki. Autko sobie ciśnie. Tutaj raz przy razie chyba będę jeździł, więc sobie wyciofamy.
Do przodu, do tyłu. Tutaj krzaczki. Można tak opuścić. I łogiń na tłoki. Jak widzicie, tak mamy godzinkę tutaj 12:20. Fajnie czas leci i co najlepsze, nagrywam odcinek o normalnej porze. No, w miarę normalnej porze. Mamy 16:54 czasu realnego, rzeczywistego. Więc jak widzicie, można czasem nagrać dzisiaj. W sumie nagrywam to kiedy? Wcześniej to nagrywam chyba piątek. Tak. W piątek to nagrywam, a w czwartek będzie wydane. Tylko nie, że w piątek nagrywam ten inny, znaczy piątek ten jakby przed wydaniem, tylko jeszcze w sumie chyba to nagrywam, no tak, to nagrywam przed wydaniem jeszcze Farmers Dynasty. Dynasty? No tak. Tak. Dokładnie jeszcze przed wydaniem nowej serii, więc tam w tym odcinku w sumie zaprosić nie mogę. Chociaż w dalszym ciągu mogę was zaprosić, żebyście tam mogli wpaść, zobaczyć, jak to tam mi idzie. Wiadomo, w tym tygodniu myślę, że też w niedzielę się pojawi odcineczek, bo w sumie czemu by nie. Można go w sumie nagrać, nie powiem, że nie. Bo lubię. Zaciekawiła mnie ta gra dosyć konkretnie swoją fizyką i jeszcze chciałem ogólnie jeszcze jedną grę nagrać, Farmers Life. Grałem w prolog tego i powiem wam, że też naprawdę świetna gra. Tylko tak jakoś nie mogłem się do tego przekonać, żeby ją kupić, bo tak jakoś no w sumie nie wiedziałem, nie mogłem się jakoś przekonać za bardzo do kupienia, ale prawdopodobnie kupię i zrobimy kolejną serię, może jakiś Eurotraczek wleci jeszcze, żeby nie tylko ten farming cały czas. Zobaczymy, jakiś tam możemy w sumie odcineczek nagrać, czemu by nie. I co tu jeszcze? Tutaj na tej serii bym chciał jakieś brony zakupić. Będę jechał tam oglądać do takiego tutaj ze wsi, takiego rolnika. To myślę, że na odcinku to zrobimy. Pojedziemy sobie tam golfiną obejrzeć, może w następnym odcinku, bo raczej nie kupię to teraz, tylko jakoś tak, nie wiem, z 2-3 odcinki. To pojedziemy sobie najpierw golfem tam obejrzeć, bo on chyba ma tam bodajże dwie pary tych bron. Ma tam chyba trójki ciężkie i lekkie piątki, takie lżejsze, więc zobaczymy, co tu po prostu wezmę. Zobaczymy, na co się zdecyduje, bo w sumie takie Po orce na przykład przeciągnąć bronami, to by trzeba było ciężkimi już latać. Po orce, bo też by można było fajnie to rozwalić tą ziemię. Talerzówkę też planowałem jakąś zakupić, ale to zobaczymy, jak się uda, bo talerzówkę mam już tam wypatrzoną, tylko niestety trochę dalej jest, więc bym musiał kminić coś z lawetą. A nie wiadomo, jak to z tą lawetą wyjdzie. Czy to się uda z tą lawetę po prostu, czy się uda nam ogarnąć. Myślę, że raczej nie będzie z tym problemu, bo tam kumpla mam, który właśnie tam jeździ na lawetach, więc postaram się ogarnąć. Nie wiem, czy się uda nagrać, jak jadę z nim tam po to, czy nie za bardzo. Zobaczymy, bo on taki, wiecie, nie lubi za bardzo kamer, więc prawdopodobnie on mi to po prostu nagram wam już, jak tam przywiezie tutaj, on chce tam, nie wiem, pójdzie na kawę, najprawdopodobniej tam jak zawsze, zwykle. O kurna, tu ręczny zaciągnąłem. Pójdzie sobie na kawkę, znając życie, żeby tam se w domku kawkę wypije, ja się tam rozładuję tą talerzówkę. Tam wiadomo, jeszcze chwilę posiedzimy, pogadamy, pojedzie i no i po prostu tak będzie. Taki plan jest. Bo czemu by nie? Tak kurde dziwnie się trochę na takich małych maszynkach gra i na takich małych polach. Tak jak patrząc nawet na teraz tą serię na 22, to tam już mamy takie konkretniejsze maszynki. A tutaj jeszcze takie wita. Starsze troszeczkę. Starsze, mniejsze i takie, wiecie, mniej wydajne niż tam, ale no kiedyś to też jakiegoś John Deere'a kupimy, albo nie wiem, jakiegoś Case'a. Prawdopodobnie coś takiego będzie, albo jakiegoś Maseja może tutaj kupimy. Wszystko to z czasem. Z czasem tu zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Myślę, że będzie git. Tu kurde już prawie pole kończymy. 8 minut. Mamy odcineczka, więc elegancko. Szybko poszło, nie powiem, szybciutko. Bardzo dobrze, bo tutaj pól dużych nie ma. To może jeszcze w tym odcinku siewy zrobić, czy to nie w tym odcinku? Właśnie, chyba w tym odcinku po prostu se pokultywatorujemy, a w następnym odcinku nagramy jakieś siewy czy coś takiego. Albo zrobimy ten odcinek jakiś dłuższy, nie mam pojęcia. Bo nie mam ziarna właśnie. Z ziarnem był jakiś tam problem też w centrali, więc nie wiem, jak to wyjdzie, czy będę po prostu pojadę tam na sklep, może coś uda się kupić.
Zobaczymy, bo ziarno na pewno muszę przywieźć, bo niestety nie mam. Tylko właśnie nie wiem, czy jakieś big bagi tego kupić, czy po prostu takie, wiecie, mniejsze worki. Myślę, że kupię w mniejszych jak na razie woreczkach, później jakiś tam big bag to mogę chyba nawozu sobie walnę. Tam jakoś będzie w sumie wygodniej, mi się wydaje, że będzie jak tam będę sobie z big bagu sypał do rozsiewacza, niż jeżeli z tych małych worków. Ale to tylko mi się tak wydaje. Kurde, taki trochę niefajny przejazd tu wyjdzie, bo taki malutki będzie zostanie, ale trudno. Zrobi się i tak elegancko, to sobie zjedziemy tam, pojedziemy sobie kawałek drogą. W sumie tutaj za często to nie wyjeżdżamy z tego obszaru naszego tutaj polnego, bo tu tak naprawdę pola to ja mam wszystkie prawie obok siebie. Więc wiecie, to nie ma nawet co tu gadać za dużo. Tak kurna machata myślę, co tu zrobić z tą serią w 22, czy ją teraz jakoś rozpoczynać, szukać tych modów, czy to za jakiś czas ogarnąć. O kurna, tu trochę w krzaki wjechaliśmy. Myślę właśnie, jakby to ogarnąć, bo tam już w sumie jak tak patrząc po tych internetach, to się coś tam okazuje, tak patrzę nawet po YouTubie widać, że już tam wiele ludzi zaczyna takie polskie serie. Jakieś tam wychodzą, tam widziałem jakiegoś Zetora, takiego starszego, 60 też widziałem fajną, w sumie działającą. Bo też wiecie, są takie gówno mody tak naprawdę, który tak naprawdę jest przekonwertowany z 19, a no tak, właśnie. Ale jest haczyk, że albo to nie działa, albo to, albo dźwięków nie ma, albo tu coś nie pasuje, albo nie można podłączyć, albo jakieś dziwne dźwięki są, albo w ogóle krzaczy całą grę. I że się nie da, niektóre mody to w ogóle save'y rozwalają. Tak jak mój kolega miał tam, nie wiem, coś on pobrał takiego chyba jakiegoś tam, takiego Zetora, czy tam 60 jakąś pobrał, to jak dodał ją na save'a, to mu save'a rozwaliło. Totalnie wysypał się save, nie chciał się odpalić i nawet po backupach, jak wiecie, jakby usuwał tamten i dawał stary zapis, to i tak rozwaliło save, więc nie fajnie, nie fajnie było. Więc wiecie, takie gówno mody wyjdą i tylko się człowiek na tym nadenerwuje. Tak naprawdę nie warte zachodu. Nie warte zachodu coś takiego jest. Bynajmniej moim zdaniem.
Dobra, pojedziemy sobie chyba na rzepak, żeby to już odpuścić, bo tutaj trochę nieładnie to będzie wyglądało, jak będę tak po tych pokosach jeździł, a tutaj po rzepaczku można wjechać, chociaż tu to po rzepaku fajnie talerzówką by się śmigało, ale myślę, że tym kultywatorem też można. Nie będę tu wydziwiał, tutaj po oborniczku jeszcze robimy. Tutaj pamiętam, że chyba nawet na odcinku było rozrzucane, więc elegancko. Dużo z kabiny jeżdżę, więc może trochę tak teraz pojeździmy. Tutaj jakoś dziwnie ta trawa rośnie. Tak jakoś, kurde, niefajnie. Ale tam tyle to mały szczegół, że to tak trochę lipnie to będzie tutaj. Wygląda, że mi przerobiło jakby trochę pole. O kurna chata, żeśmy zjechali teraz konkretnie. Teraz to ja żem się popisał tu na samym końcu. Kurde, kręcę tu tą kierownicą. Słychać to pewnie dosyć konkretnie. Chociaż mam nadzieję, że mikrofon tego nie wyłapuje. Bo w sumie nie chciałbym. Taka lekka wada właśnie tej kierownicy, że jest trochę głośna. A nawet nie trochę, tylko trochę bardzo. Więc to jest taka w sumie jej jedyna wada. A tak, poza tym to elegancko. O, kurna chata, tu trzeba zajechać, bo trochę lipnie to jakoś biorę. Jezu, jak to pole ładnie tutaj zrobić. Jakoś z kabiny to ładniej robię. Bo jakoś ładniej to idzie z kabiny. Myślę też nad zmianą kabiny, jak się uda jakieś tam... Mamy jakieś tam, niby mamy te 22 tysiące, prawie 23. Myślę może jakąś kabinę zmienić, tą może się uda sprzedać za jakąś tam niedużą kwotę. Kurna, można wycofać to na drogę, żeby mnie... O panie, jedzie, jedzie ktoś, żeby mi nie wyrwał agregatu, bo to mój jedyny sprzęt na taki, tego typu na tej gospie. Jak go mi urwie, to jeszcze żeby się siątki nie obaliło na bok. Bo to wtedy to będzie lipa. Wtedy będzie lipa. Będę spłukany, jak będę musiał to naprawiać. Kurde, coś mi poduszka na fotelu. Kurde, gumki mi się trochę jakoś rozwaliły. I teraz cały czas mi ta poduszka, co mam ją jakby na szyję, na kark, to kurde spada mi i tak kurde jakoś niewygodnie się siedzi. Ja pierdzielę, jak tu żem pojechał krzywo. Kurde, powiem wam, że lecimy tutaj z serią. Teraz tak w sumie wleciały 3 serie są na kanale, więc elegancko w końcu coś się rozkręca. Mam nadzieję, że jakoś fajnie to będzie leciało. Myślę, że ta seria z Farmers Dynasty to jakoś nie będzie długo trwała, bo tam nie ma jakoś super dużo roboty, żeby to... Na początek to mi kupę czasu zajmie zdobywanie tego wszystkiego, tam kupno, znaczy zdobycie tam siewnika, bo wiem, że to długo trwa. Tam co tam jeszcze jest do zdobycia?
Jakaś tam prasa chyba, ta przyczepa na belki, kombajn. Coś tam jeszcze jest do zdobycia? Chyba rozsiewacz nawozu jest. Zastanawiam się, jak to z tym siewnikiem tam będzie, żeby wiecie. Nie wiem, ile to tam, co to trzeba tam zrobić. Muszę sobie chyba ogarnąć jakoś na YouTubie popatrzeć, jak to tam wygląda zdobywanie tego. Żebym też nie wyszedł, żeby na odcinku to jakoś... Bo jak to jest jakaś zrąbana robota, to nie wiem, czy mi się będzie chciało to na odcinku, bo jak mam się tam denerwować... O kurna, żeśmy zamieszali. Jak mam się tam niepotrzebnie denerwować, to nie ma sensu tego nagrywać. <clears throat> Ale zobaczymy. Ale nie mam pojęcia. Tam chyba coś, na pewno będzie trzeba coś remontować na 100%. I pewnie się okaże, że całe gospodarstwo będzie do remontu. W sumie remont to jeszcze nie jest tak źle, że jakbyśmy mieli, wiecie, nowe rzeczy dawać, typu nowe deski, nowe blachy i takie tego typu rzeczy. Bo wtedy to masakra. Czym ja bym to woził? Pick-upem, kurna? Masakra by była jakaś. I to jeszcze chyba ten pług, z tego co tak widziałem tam u kumpla, to to jest tak trochę daleko od naszej gospodarki. Z tego co widziałem, nawet z tego co gadał, że to trochę jeżdżenia jest. I teraz nie wiem, czy on mnie coś ściemnia, czy nie za bardzo. Bo mówił, że naprawdę będzie ciekawie tam. I ja już po prostu... No ciekaw jestem. Naprawdę jestem ciekaw, co to kurna chata będzie. Co to kurde będzie do zrobienia. Szybko idzie, elegancko. Odcineczek będzie elegancki kultywatorowania. Fajnie takim polskim, takim można powiedzieć mniejszym sprzętem porobić. Naszą piękną niebieską 60, tak jak wszędzie zawsze były czerwone, żółte, to ja mam niebieską. Taka mi jakoś się spodobała, żeby nie było, wiecie. Mogłem wziąć żółtą, czy tam czerwoną i już w sumie by było tyle. A nie chciałem tu się jakoś tak, wiecie. Chciałem się troszeczkę tutaj wyróżnić. Nie wiem, czy wam się podoba, czy nie podoba wam się taki kolor ciągnika. Możecie dać znać, czy taka niebieska 60 wam się podoba. Mi osobiście się podoba. Bo nie powiem, fajnie wygląda. Kurde, tu już źle jadę. Fajnie wygląda taki sprzęcik. Naprawdę fajnie się prezentuje. Fajną miniaturkę tutaj zrobimy. Naprawdę będzie elegancko. Fajnie koła są pobrudzone. I idzie robota elegancko. Myślę, że dojedziemy sobie zaraz kawałek jeszcze. Kurde, już krzywo coś jeżdżę. Nie potrafię jeździć z drugiej osoby tutaj. Tak jak zaś w 22 nie potrafię jeździć ze środka, bo robię mijaków łodciula. To tutaj zaś nie potrafię jeździć na zewnątrz, bo robię mijaków dosyć konkretną ilość. Więc nie fajnie, nie fajnie.
Dobra, to już chyba tutaj sobie tak na górkę wjadę. Postawię sobie tu ciągniczek na górce. Tylko żeby nam znowu nie spierniczył, tak jak wcześniej to było. Dobra, zgaśmy sobie, bo on trochę głośny. W tym odcinku to by było na tyle. Więc z wami się żegnam i pozdrawiam. Do następnego. Cześć.